Cześć, jadę wykosić trawę z łąki. Postanowiłem, że nie będę jej zalesiał, tylko na razie zostawię łąkę, a potem może ją zaoram. Trawę, którą skoszę, zbeluję i sprzedam Tomkowi. Na razie nie planuję trzymania żadnych zwierząt oprócz kur. Zastanawiam się nad zburzeniem tego starego budynku. Wiem, że mówiliście, żebym go zostawił, ale wpadłem na trochę inny pomysł, bo ja go i tak do niczego nie użyję. Żadne zwierzę tam nie wejdzie. I jak będę wyburzał dom i tamtą szopę na nowej działce, to i przy okazji zburzę tą starą oborę. Jak coś to mówię o oborze, która stoi obok domu. Zresztą potem wam wszystko pokażę. Przejdę się po gospodarstwie i opowiem wam o swoich planach, tak żebyście wszystko zrozumieli. I najwyżej mi powiecie, co o tym sądzicie. Wałek podpięty, to można ruszać. Dobra, pole skoszone, niech sobie leży i schnie. W wolnej chwili podjadę i przewrócę. Wykosiłem tą łąkę tylko po to, żeby trawa mogła rosnąć. Chcę w tym sezonie zostawić je jako łąka, a potem zaoram i zrobię tutaj pole. No chyba że plany się zmienią i postanowię mieć jakieś zwierzęta. Ale tego jeszcze nie wiem. Jadę na działkę. Zastanawiam się, czy jest sens ją zalesiać. A co, gdyby zrobić tutaj sad? No bo wiecie, jeśli ja tutaj posadzę drzewa, to one będą rosły dziesiątki lat i ten teren będzie nieużywany. A jabłonie to po około 5 latach będą owocować i dawać mi pieniądze. A może po prostu zrobić tutaj pole lub łąkę. Z wycinki w lesie nie zrezygnuję, bo to za bardzo opłacalny biznes. Jestem w trakcie poszukiwań nowej działki, więc o to nie musicie się martwić. Napiszcie mi w komentarzach, co mam zrobić. Widzę, że tu dużo trotu leży, więc trzeba go pozbierać i sprzedać Markowi. Zostało mi kilka drzew do ścięcia i ta działka będzie pusta, więc śpieszcie się ze swoimi propozycjami. Trochę szkoda mi zalesiać tej działki, bo ona ma ponad hektar i wyszłoby tutaj całkiem fajne pole. A i jeśli ktoś pamięta moją pierwsza działkę, to tam nic nie uda mi się zrobić oprócz zalesienia, więc tam na 100% posadzę nowe drzewa.
Podpinam łyżkę i przyczepy i jadę pozbierać trociny z pola. Udało mi się zrobić takie dwie duże kupki. No będzie z tego z 15 tysięcy. Przyczepy napełnione, to jadę do Marka. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jestem w domu, to jak pan może, to proszę przyjechać.
Wie pan co, bo ja właśnie wiozę trociny z lasu do sąsiada i za około pół godziny mógłbym u pana być.
Nie ma problemu, ja na razie będę w domu i nigdzie się nie ruszę.
To szybko wysypię i jadę.
A traktorem pan przyjedzie czy samochodem?
Samochodem.
A jaki?
Czarnym Seatem Leonem.
Dobra, to jak będę widział, że pan jedzie, to wyjdę.
To ja do pana zadzwonię, jak będę wyjeżdżał.
Dobra, to do zobaczenia.
Dzwonił pan ze skupu, więc muszę się śpieszyć, żeby mi nigdzie nie pojechał, bo znowu nie kupię Ursusa.
Jeszcze muszę otworzyć drzwi i wyjechać John Deerem. Już was nie zanudzałem wysypywaniem. Wracam do domu, wsiadam w Seata i jadę po Ursusa. Halo, właśnie wyjeżdżam z domu.
Dobra, to ja już wychodzę.
W końcu po tak długim czasie oczekiwania doczekałem się tego momentu. Zresztą wy też bardzo czekaliście, aż kupię Ursusa. Dzień dobry, w końcu po tylu miesiącach mogę go kupić.
No nic nie mogłem zrobić, tyle czasu musiałem czekać na nowy traktor i nie mogłem go panu sprzedać, bo sam nie miałbym czym pracować.
No ja rozumiem.
Ale mam nadzieję, że będzie panu służył i że warto było tyle czekać. Oddałem go do mechanika i kazałem wszystko posprawdzać i jak coś by było zepsute, to naprawić, tak żeby panu wynagrodzić ten czas oczekiwania.
Widziałem go u mechanika, bo moja 60 się zepsuła. Ale mechanik zachwalał pana traktor i się dziwił, że przyprowadził mu pan w 100% sprawny ciągnik.
No on jest najlepszym mechanikiem w okolicy. Cokolwiek się u mnie zepsuło, to on to naprawiał i zawsze to robił dobrze.
Mojemu sąsiadowi zepsuł się Zetor, był jakiś mechanik, to posiedział tam kilka dni, nabrał pieniędzy i nic nie zrobił, a u niego 2 godziny i Zetor śmiga.
To jakiś fajansiarz musiał mu się trafić, żeby 2 dni siedzieć i nic nie zrobić, to trzeba potrafić.
Dobra, to może je się przejadę, bo chyba jeszcze nie miałem okazji.
A proszę bardzo.
Pali od strzała.
Nie no, fajna maszyna. Gdzieś tutaj jest polna droga, tylko nie pamiętam gdzie. Oj, to chyba tutaj. Ale śmiesznie się ten dach otwiera. Jeszcze światła posprawdzam. Przy takich światłach to w nocy jak w dzień się robi. Nie to co w 60. Tutaj z przodu jest więcej świateł niż w 60 i 30 razem.
No przy tych światłach to w nocy można robić.
No ja tu nie mam co oglądać, bo już tyle razy co ja go oglądałem. Czy to tutaj u pana, czy u mechanika, to ja już wszystko wiem.
To ile tam wychodzi po odjęciu drewna?
29 tysięcy.
Dobra, to zróbmy 27 i proszę go zabierać. Taki upust za ten czas oczekiwania i za to super drewno.
Na pewno w przyszłości będę do pana dzwonił po drewno, bo jest super. Tylko już będę chciał jakieś konkretniejsze transporty, a nie po jakieś dwie przyczepy.
Nie ma problemu, ile pan będzie chciał, tyle przywiozę.
Gdyby pan miał jakieś inne rzeczy, to ja też chętnie kupię.
Sałatę i jajka też pan skupuje?
Oczywiście mam najlepsze ceny w okolicy, wszyscy do mnie przywożą.
Marek handlarz ode mnie z wioski też panu przywozi?
Tak, tylko on przywozi połowę, mi ja połowę, albo sam sprzedaje, albo komuś innemu wozi.
Aha, to może czas przenieść się do pana, tylko tutaj trochę daleko wozić.
Daję taką cenę, że ona wynagradza tą drogę.
Ale traktor to ładny sobie pan kupił, no przeskok z takiego Ursusa na takie coś, to przepaść.
No ten traktor jest niesamowicie wygodny, do transportu jest idealny, dużo szybciej wszystko mogę wozić.
A może ma pan jakieś pola na sprzedaż albo wie pan, kto może mieć?
Oczywiście, że mam. Mam nawet kilka u pana w wiosce. Możemy się któregoś dnia spotkać, to panu pokażę, bo dzisiaj to już czas mi się kończy i zaraz będę musiał jechać.
Dobra, to jak pan będzie pamiętał i miał czas, to proszę dzwonić.
Następny tydzień będę miał wolniejszy, to zadzwonię. Albo niech pan zadzwoni, bo mogę zapomnieć.
Dobra, w takim razie ja uciekam. Jesteśmy w kontakcie. I w końcu jest mój, po Seata kiedyś wrócę. Ale taką maszyną to się będzie pracowało, aż miło. Teraz muszę szukać jakichś większych pługów, bo ten mój trzyskibowy to za mały na taki traktor, jaki mi polecacie do 914. Teraz to pewnie jakieś obracane. Teraz muszę czekać, aż Marek będzie w domu i pojechać do niego z jakimś transportem, żeby zobaczył maszynę. Gdzie go tu teraz postawić, żeby go sąsiedzi widzieli? Najlepiej to na środku drogi. Nie no, żartuję sobie. Niech tutaj stoi. Piękna maszyna.